Objawy infekcji przenoszonych drogą płciową mogą być bardzo podobne, przez co ciężko ukierunkować ich diagnostykę. Najlepiej wybrać panel wykrywający w jednym badaniu jak największą liczbę patogenów. Identyfikacja zakażenia jest istotna ze względu na różny przebieg leczenia w zależności od czynnika wywołującego infekcję. Pozwoli to na dopasowanie precyzyjnej terapii zwiększającej szanse wyleczenia. Istotne jest również wykrycie infekcji w jak najwcześniejszym jej stadium. Pakiet intymny w jednym badaniu wykrywa aż 11 groźnych patogenów wywołujących choroby przenoszone drogą płciową. Należą do nich rzeżączka, chlamydioza, mykoplazmoza, zakażenia ureoplazmą, wrzód miękki, kiła, rzęsistkowica, opryszczka genitalna i wargowa. Badanie jest wykonywane metodą biologii molekularnej, czyli w pobranej od pacjenta próbce oznacza się występowanie materiału genetycznego patogenu. W badaniach serologicznych wykonywanych z krwi bada się obecność przeciwciał, które często występują dopiero po kilku tygodniach trwania infekcji. W badaniu genetycznym zaś można zbadać obecność infekcji już po kilku dniach od potencjalnego zarażenia. Materiałem do badania są wymazy urogenitalne. Mężczyźni mogą pobrać wymaz z cewki moczowej lub rowka zażołędnego samodzielnie. Kobiety powinny udać się do ginekologa lub położnej w celu pobrania wymazu z szyjki macicy.